Tommy, we gotta talk about stuff.
What's the problem, Lance?
It's you, my friend. I feel you're not giving me a fair slice. And more than that, you've been embarrassing me in front of the boys. I can't have that.
Lance, it ain't like that. You've been making mistakes.
Tommy, I'm not your message boy. I'm not your running boy.
Lance, don't screw up and we won't have any problems. I screw up, you can lay into me anytime.
Tommy, I done everything for you. You treat me like a fool. Don't do that.
Lance, I won't rip you off or stab you in the back, okay? Just take it easy. This is tough enough without you getting all emotional on me. Trust me. Do you hear me? Do you hear me?
I hear you, Tommy, but I can't take this much more.
Lance, don't be like this. Now I'm warning you. Do you hear me? Just relax. Take a few days off, okay? I'll talk to you.
No po takim małym akcencie witam was w kolejnym odcinku z gry GTA Vice City w moim wykonaniu. No to na początek wykonajmy tą misję tutaj. Gliniarnia.
You moron! What were you thinking? Do you realize what this means? We could all be sunk.
I don't know, the timer must have got screwed. That place was wired to go up like a firework factory. Then somebody tipped off the cops, but everything fell apart.
What's the problem, fellas?
Mike was supposed to torch someplace in the mall, but he screwed the fuses, and now the cops are crawling all over it.
Oh, I'm sorry.
We gotta get our stuff and get out of here.
Relax, both of you. Let me think for a second. Tommy Vercetti just doesn't cut and run. The cops are going to be going over that building with a fine-tooth comb, right? But that takes time. We got to go in and torch that place ourselves.
Yeah, but
No one but a cop could get within a mile of that place.
So we go as cops. We got to get uniforms and we're going to need a squad car. All thanks to you, Mike.
I'm sorry.
I got it. All we gotta do is lure the cops in with the finger, put them in a locker, and jump.
Good plan. Let's go.
All right.
To nakurwiamy dragony.
Okay, Lance, let's get the cops' attention.
Uważam, że najlepiej to będzie, jak tam w pobliżu tego miejsca zwrócimy uwagę tych naszych policjantów i zobaczymy, gdzie jest to miejsce na mapie. Jest to aż tutaj, więc mam nadzieję, że tutaj będzie ok. Przyjedziemy tam dalej i zaczepimy naszych gliniarzy, żeby nas trochę pogonili, ale musimy najpierw ich znaleźć, a to nie będzie takie trudne. Chyba. Ważne jest to, żeby dostaliśmy jedną gwiazdkę.
Really irritate.
Nawet dwie. Okej, no to czekamy na naszych przyjacieli.
Naszych przyjaciół. I jedziemy do tego garażu. Choć teraz myślę, że to by byłoby lepiej, gdybyśmy zrobili tutaj tak bliżej. <laughs> Kurwa mać, pojebało ich. 500, kurwa mać. 500 was chuje zajebane. Dobra, nie, Stinkiel jest szybki, więc nie musimy mieć problemów, żeby nas tutaj dogonili. Tylko żeby za nimi, żeby tylko wjechali za nami. I nie będzie to takie trudne. No i one chuje zajebane, przetrącie babcie. Jak oni tak kurwa mogli?
Tie him up again.
Ooh, fits perfectly.
Bit tight around the crotch, though.
Oh, yeah, mine too, mine too.
O, to już się dowiedzieliśmy, że policjanci z GTA Vice City mają małe penisy. To się przyda.
I still need pocket money, pal.
To wy również. I weźmiemy sobie ten o, to auto wypasione w pytę. <laughs> Nie no, nie jest takie wypasione w pytę, ale fajnie się nim prowadzi. Jest bardzo zrywny. Podoba mi się, chyba sobie takie kupię. No to może zostawimy to takie na później i nakurwiamy tam. Ale drift! Patrz, nie gonią nas. Ciekawe, jakbyśmy przejechali tamtego gliniarza, to by nas gonili. Nie wiem, trzeba by sobie próbować kiedyś. Tak na zaś wzięliśmy tą gwiazdeczkę. Zaparkujmy to tak ładnie, kulturalnie, tak? Żebyśmy spierdolili jak najszybciej. Okej, wchodzimy jakby... Kurwa, lans.
Remember, smile at the other cops.
Hey there, officer. Nice badge, nice badge.
Kurwa, ty co masz w łapie, debilu?
Real smooth, Lance.
Kurwa, tamten ma jakiś. Dzień dobry panom.
Okay, timers are set. 5 seconds.
Spierdalamy, debilu.
5 seconds.
Kurwa mać, aleś włączył to. Ja pierdolę. Spierdalaj. Spierdalaj. No wchodź, debilu. Kurwa mać. Ja pierdolę. Nie, ja jebie. Spierdalaj. Szybciej. To. O ja pierdolę.
Ja pierdolę, zawału dostanę. Uff. Nie w tą drogę. Kurwa, tam lodówka jedzie. Ja pierdolę. Szybciej, szybciej, chłopaki. Następna. Nagroiło cię ich, ja pierdolę. Szkurwa mać, debile pojebane. Ja tu muszę sam grać. Debile pojebane. Szybciej, kurwa mać. Lance, ty debilu jebany. Ja pierdolę. Sam się zabił, skurwiel. Nie ja go zabiłem. On się sam zajebał. Debile. Jo, ja też.
Cameras are set. 5 seconds.
Okej, to jest nasze drugie podejście
5 seconds! We got to get the hell out of here!
do tej misji. I mam nadzieję, że tym razem się uda i nie będzie takiego zapierdolu. Spierdalamy. Szybciej, Lance. Proszę, nie rób, kurwa, badziewia. I teraz jak najszybciej musimy się dostać do naszej willi. Tutaj musimy uważać. Jest. Żeby nas, kurwa, już federalni następni. Tutaj musimy bardzo być ostrożni na nasz tył. Na lewo, prawo, kurwa, na kolczatkę. Również. Nie jestem mistrzem w jeździe takiej. <sighs> Nie uda nam się. Drift, kurwa. Macie chuje zajebane. No teraz już nam wszystko przebili. Teraz to już jest to lepsze niż drive normalnie. Jest poziom hard. No a tamten kurwa do rzeki. On ten następny. Czy wy jesteście normalni? Czy wy jesteście pojebani? O, dziękuję panu władzom. Umożliwiliście nam ucieczkę. Okej, następni panowie. Kurwa, nie tak. Za co wam ja płacę? Hehe, byłem szybszy. No i udało się.
Okej. I co teraz? Wątek ochroniarski zaliczony. Więc teraz chyba, tak, Willa Vercitiego będzie teraz przynosić dochód sięgający 5000 dolarów dziennie chyba, tak? 10 tysięcy do kieszeni i tutaj już mamy 53 dolce. Okej, strój gliniarza dostarczony na komisariat policji w Washington Beach. Chyba teraz najważniejszym tym jest pokupowanie nieruchomości, więc myślę, że tym zajęciem zajmiemy się w kolejnym. Odbierzemy telefon.
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say. Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a fair slice, you know? Hey, Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
No to Lance jakieś, kurwa, odpały odbywa. No nic, no to w tym odcinku byłoby na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Łapki w górę mile widziane oczywiście. I widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam was serdecznie. Artur. Do zobaczenia.